Rozszerzenie możliwości badawczych znaczy pozyskiwanie nowych klientów, zwiększenie przychodów firmy.
Proces wdrażania nowych metod badawczych jest niesamowicie czasochłonny, pracochłonny i kosztochłonny.
Jedną z, z dziedzin, którą zajmujemy się, jest to właśnie wzornictwo przemysłowe, czyli projektowanie produktów i w, w, w tym projektowaniu jakby istotnym, bardzo istotnym zagadnieniem jest innowacyjność.
Chcieliśmy zbadać skład mięsa ślimaka. Do tej pory mogliśmy jedynie korzystać z jakichś informacji internetowych, niesprawdzonych informacji. Chcieliśmy się podeprzeć jakąś poważną instytucją naukową.
To było ideą właśnie, aby stworzyć produkt, który jest jakby czymś odrębnym od tego, co dotychczas, czym dotychczas się zajmujemy.
Tutaj powstają miejsca pracy, tutaj tworzy się ta myśl technologiczna i tutaj ta współpraca między parkiem a firmami ma się coraz lepiej i rozwija się znakomicie.